Najlepsi kierowcy wyścigowi, samochody o potwornej mocy i owiana złą sławą śmiertelnie niebezpieczna trasa. Tak w skrócie można opisać piątą i szóstą rundę Górskich Samochodowych Mistrzostw Polski rozegranych w Sopocie. Na starcie stanęło siedemdziesięciu czterech kierowców. Emocji i zaskakujących rozstrzygnięć nie brakowało. Zobaczcie, co działo się na górskiej trasie w nadmorskim Sopocie. Poznajcie głównych bohaterów tego wyścigu i ich niesamowite samochody.
To jest auto zbudowane z normalnego seryjnego Lancera Evo sześć. Większość elementów metalowych lub aluminiowych zostało zastąpionych karbonem, włóknem szklanym w celu obniżenia wagi. Kołowa skrzynia biegów, dlatego żeby szybciej te biegi zmieniać, żeby móc się obronić, to znaczy wtedy, kiedy już brakuje tego hamulca, drastycznie zredukować bieg, podpierając się taką skrzynią. No i silnik, choć jest to teoretycznie standardowa jednostka dwulitrowa, w standardzie ma dwieście sześćdziesiąt koni, tu dzisiaj ma pod siedemset koni. Oprogramowanie, większa turbina, większy intercooler, plus trochę tajemnic mechaników, których mi nie zdradzają.
Przede wszystkim jest to atut jeden wielki, łatwość prowadzenia tego samochodu. Nie jeździłem Lancerem, ale wyobrażam sobie, że to jest trudno samochód ten prowadzić, a Toyota jest naprawdę wdzięcznym samochodem do prowadzenia, to po pierwsze. Po drugie, jeśli chodzi o parametry tego samochodu, są zbliżone do Lancerów tutaj Mikołajczyka i Kusa. To była Toyota Corolla W R C. Gdy ją nabywałem, była ona przeznaczona do rallycrossu. W rallycrossie aktywne dyferencjały są zabronione do używania, a więc yy, sprzedający wiedział o tym i wymontował te aktywne dyfry. I nie ma bezpośredniego wtrysku paliwa. To są tylko te dwa elementy, które różnią ją od prawdziwego W R C.
Przede wszystkim jest to atut jeden wielki, łatwość prowadzenia tego samochodu. Nie jeździłem Lancerem, ale wyobrażam sobie, że to jest trudno samochód ten prowadzić, a Toyota jest naprawdę wdzięcznym samochodem do prowadzenia, to po pierwsze. Po drugie, jeśli chodzi o parametry tego samochodu, są zbliżone do Lancerów tutaj Mikołajczyka i Kusa. To była Toyota Corolla W R C. Gdy ją nabywałem, była ona przeznaczona do rallycrossu. W rallycrossie aktywne dyferencjały są zabronione do używania, a więc sprzedający wiedział o tym i wymontował te aktywne dyfry. I nie ma bezpośredniego wtrysku paliwa. To są tylko te dwa elementy, które różnią ją od prawdziwego W R C.
Jest to Mitsubishi Lancer E-grupowy, przygotowany przez Wiesława Steca. To bardzo szybki samochód, bardzo wymagający, aczkolwiek on jest tak zrobiony, że jest bardzo przyjazny jak na taki samochód dla kierowcy. Nie jest taki nerwowy. Ten samochód ma duszę i, i po prostu, no ale to jest pięćset koni w bardzo lekkim samochodzie. Także to jest prawdziwy potwór.
Czym się różni taki samochód od takiego typowego e, Mitsubishi seryjnego?
Znaczy przede wszystkim różni się mocą, różni się skrzynią biegów, różni się zawieszeniem. Także to jest w zasadzie została karoseria, bo one są stworzone na parę wyścigów i potem trzeba je naprawiać, remontować i tak dalej.
Piotr Zaleski, Automobil Klub Gdański, Polonez dwa tysiące. To jest samochód pochodzący z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku i to jest jedyny samochód w Polsce zrobiony według specyfikacji, według homologacji z siedemdziesiątego dziewiątego roku. Ten samochód jest dokładnie odzwierciedleniem takich aut, które ścigały się w mistrzostwach świata. Polacy, między innymi Maciek Stawowiak, Marian Bublewicz, jeździli takimi autami w mistrzostwach świata. Jedyny Polak jedący za kierownicą takiego samochodu zdobył punkty w Pucharze Świata, to właśnie niewiele osób o tym wie, ale to właśnie za kierownicą takiego Poloneza Maciej Stawowiak w rajdzie Portugalii. To jest samochód z silnikiem dwulitrowym z dwoma wałkami rozrządu, cztery gaźniki, stalowe sprzęgło, kłowa skrzynia biegów, gdzie już wtedy trzydzieści lat temu można było zmieniać biegi bez użycia sprzęgła. E, tylny most ze szperdyferencjałem, z blokadą tylnego mostu, hamulce pochodzące, oczywiście wszystko homologowane od samochodu Porsche dziewięćset jedenaście R S.
Trasa jest zdradliwa, bardzo śliski asfalt, kręty w lesie, słabsza widoczność, dużo nierówności, dużo naniesionego brudu. Taka bardziej rajdowa niż wyścigowa. Najważniejsze jest precyzyjne wchodzenie w zakręty na właściwych prędkościach, bo tutaj nie ma marginesu na błąd. Tu po prostu musimy pojechać dokładnie tyle, ile można pojechać. To po pierwsze musimy bardzo precyzyjnie hamować. Ta nawierzchnia jest śliska, nie ma czasu na obronę, jakiekolwiek rzucenie auta to strata, a czasem może się skończyć wizytą tu za drogą, a drzewa są blisko. Kilkakrotnie dokręcamy piąty bieg. Piąty bieg to przy tej skrzyni biegów jest między dwieście dwadzieścia a dwieście czterdzieści, myślę, że bliżej dwustu czterdziestu kilometrów na godzinę. Każdy z nas się zastanawia, ile możemy w danym zakręcie pojechać. Jeździmy szybko, więc ta granica jest taka dla nas stresująca. Może jeszcze troszeczkę, może ciut szybciej. Czasem kończy się to jakąś walką, poboczem.
Przyjechałem tutaj, żeby zebrać jak najwięcej punktów i nie chcę się, że tak powiem, bardzo tak ścigać, ryzykować, bo ta trasa jest, powiem szczerze, no bardzo niebezpieczna i, i lubię szybko jeździć, ale no tu uderzenie w krawężnik od razu się kończy na dachu albo w lesie, także tu żartów nie ma, żarty się kończą na tej trasie. Ja podchodzę z respektem do tej trasy. Życie się ma jedno i tutaj nie ma, nie ma co oszukiwać, ale wolę trasy takie, że tak powiem, bardziej techniczne, szybkie też, ale tutaj trzeba jechać, bardzo ryzykować, żeby wygrać. Bardzo szybkie łuki są. Przy wyjściu z łuków nie ma barier ochronnych, są krawężniki. Ja na piątym, czwartym biegu chodzę uślizgami drobnymi tam przy wyjściu, gdzie się ma około dwieście na godzinę, ponad dwieście nawet tam w niektórych miejscach.
Pierwszy dzień rywalizacji w ramach piątej eliminacji Górskich Samochodowych Mistrzostw Polski w Sopocie przyniósł sporo zaskakujących rozstrzygnięć. Największego pecha miał Tomasz Mikołajczyk. Po awarii turbiny w drugim podjeździe stracił pewne miejsce na podium. Z prezentu skwapliwie skorzystał Mariusz Łoś jadący Lancerem Evo dziewięć. Łoś udowodnił, że coraz pewniej czuje się na górskich trasach, nie popełnił większych błędów i zajął trzecie miejsce. Na drugim miejscu wyścig ukończył Mariusz Królikowski na legendarnej Toyocie W R C. Ten kierowca dominował na treningach, był też liderem po pierwszym podjeździe. W drugim pojechał jednak minimalnie wolniej i nie był w stanie obronić się przed brawurowo jadącym Robertem Kusem. Na mecie okazało się, że Toyota W R C Królikowskiego była wolniejsza od Lancera Kusa zaledwie o sto pięćdziesiąt siedem tysięcznych sekundy. Tyle trwa mniej więcej mrugnięcie okiem. Robert Kus przyjechał do Sopotu jako absolutny lider klasyfikacji generalnej Mistrzostw Polski. Potwierdził doskonałą formę i opinię kierowcy nie bawiącego się w kalkulacje. Na trudnej, zdradliwej i niebezpiecznej trasie nie popełnił żadnego błędu. W drugim podjeździe jechał tak, jakby zapomniał o hamulcu. Ryzyko opłaciło się. Robert Kus dopisał kolejne dwadzieścia punktów do swojego konta w generalce. Drugi dzień ścigania również dostarczył wiele emocji. O zwycięstwo rywalizowali ci sami zawodnicy co dzień wcześniej. Tym razem auto nie sprawiało problemów Tomaszowi Mikołajczykowi, który pierwszy podjazd miał bezbłędny. W drugim jednak temu doświadczonemu kierowcy nie poszło już tak dobrze i nie utrzymał znakomitego drugiego miejsca. Najniższy stopień podium to dużo poniżej jego oczekiwań.
Bardzo chciałem, jak się bardzo chce, to się czasem przedobrza. Ja przedobrzyłem dwa slajdy, jedna zła zmiana biegów, no i jest trzecie miejsce niestety. E, no muszę przemyśleć, co z tym zrobić. W końcu chciałbym wygrać w zeszłym sezonie, powróciłem do wyścigów i udało mi się w trzecim starcie wygrać e, generalkę podwójną. Myślę, że no, no będę robił wszystko. Mnie nie interesują miejsca trzecie, drugie, tylko pierwsze i, i albo się uda, albo się nie uda.
Bój o zwycięstwo w drugim dniu miał prawie że identyczny przebieg jak w pierwszym. Pierwszy podjazd dla Mariusza Królikowskiego, tuż za nim Robert Kus. W drugim podjeździe Królikowski nie zaryzykował. Mając w pamięci niedawny groźny wypadek, pojechał trochę zachowawczo. Nie wystarczyło to do zwycięstwa, ale z drugiej lokaty był mimo wszystko zadowolony.
Wystarczy gdzieś minimalny błąd, niewielki. Uwierzcie, to jest trasa bardzo krótka, trzy kilometry. Gdzieś ktoś zrobi minimalnie błąd, odejmie za późno gazu, wejdzie za szybko w zakręt, a wiadomo, że w zakręt lepiej wolniej wjechać, a szybciej wyjechać z niego, prawda? A on pójdzie wtedy już samochód lekko pod sterownię, traci się, to są ułamki sekund, które później decydują, tak jak między mną a Robertem Kusem są to setne, znaczy tysięczne sekundy. No, jest to niesamowite, no ale fajna rywalizacja, wspaniała dosłownie.
Show jednego aktora. Tak można podsumować jazdę Roberta Kusa. Pierwszy podjazd tuż za plecami najgroźniejszego rywala. Jakby chciał dać mu trochę nadziei na zwycięstwo, by w kolejnym podjeździe brutalnie go tej nadziei pozbawić. Wydawało się, że lepiej niż pierwszego dnia pojechać nie można. Ale to, co zrobił Robert Kus w finałowym podjeździe, przejdzie do historii. Tam, gdzie inni wciskają pedał hamulca, on dodawał gazu. Tam, gdzie inni kręcili się w kółko, on łapał idealną przyczepność. Nic więc dziwnego, że rekord trasy został pobity, a Robert Kus nie pozostawił tym samym złudzeń rywalom, odnosząc szóste z kolei zwycięstwo w tym sezonie.
Znaczy ja wiedziałem, gdzie jest po prostu klucz do zwycięstwa, z tym, że to wiązało się z dużym ryzykiem. Nie wiem, no coś jest w człowieku, że podejmie to ryzyko. Podjąłem to ryzyko, po rondzie te zakręty, te łuki wszystkie bez hamowania pojechałem, gdzie na piątym biegu samochód się uślizguje, no to jest taka średnia przyjemność, no bo tam jest około dwieście czterdzieści na godzinę. E, także no, no, no co więcej powiedzieć, podjąłem ryzyko, jestem przeszczęśliwy, po sześciu eliminacjach jestem liderem.